Pokażę wam żarcik, jaki można zrobić z zużytą piłką do kosza. Zrobimy, robimy mojego kumpla. Robimy dziurę w piłce. Taka może wystarczy. Piłeczkę faszerujemy kamieniami. Jeszcze za mała dziura. A żarcik zrobimy mojemu kumplowi, który zawsze kopał mi tą piłkę. A to była piłka do kosza. I ten mnie drażnił. To zobaczymy, co teraz będzie, jak w nią kopnę. A żeby sobie nogę złamał, skurczybyk. A żeby. Niby kumpel, a mówię, nie kop piłki do kosza, kopnie. Nie przegadasz mu, kurwa. Się nauczy, skurwysyn. Przepraszam, że tak przeklinam, ale... Ale pałka się przegła. Pałka się przegła. Zapłaci mi za wszystkie te kopnięcia. Za wszystkie. Piłka do kosza, do kosza rzucamy, a nie kopiemy. Później się jajo robi, no i co? Jajo, to będzie miał jaja teraz, kurwa, na nodze. Ile można, to można. Dobra. Starczy? Starczy. Ja pierdolę. Dobra. No to do dzieła. Za chwilkę druga. Tak się kończy kopanie.